Gala Klincz Fight Night 3. Uwielbiamy pomagać i dzięki wam pomagamy także. Gala Klincz Fight Night 3 w Kielcach, w Targach Kielce po raz trzeci.
Dziękujemy Wam za wsparcie gali Klincz Fight Night 3.
Jak co roku podnosimy poprzeczkę, ale to tylko dzięki wam.
Klincz Fight Night 3. Dziękujemy ogromnie. Do zobaczenia.